Kolejny odcinek Kwadransu z Podkopem. Dzisiaj moje trzy grosze o Bogu. W ubiegłym tygodniu nie było odcinka. Miałam taki trudny tydzień, bardzo trudny nawet, dający wiele do myślenia. Przepraszam tych, którzy zaglądali tutaj i w ubiegłą środę nie było odcinka o historii chrześcijaństwa. Czasem jest tak, że życie weryfikuje nasze plany. W moim przypadku zadziwiająco często. O czym myślałam tak długo? O tym, kto jest uczniem Jezusa. Zacznę od fragmentu z Mateusza dwadzieścia pięć. Na pewno kojarzycie ten fragment, jest taki dosyć znany, gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z nim. Wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie? Spragnionym i daliśmy Ci pić, kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili. Wtedy odezwie się do tych po lewej stronie: idźcie precz ode mnie przeklęci w ogniu wiecznym i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Często mówi się, że doktryna jest ważna, czystość doktryny. Że najważniejsze jest to, żeby żyć zgodnie z Pismem i każdy e, uważa, że ta jego interpretacja Pisma jest ta naj, najlepsza i zgodnie z tą interpretacją Pisma ma żyć, bo to jest tylko ta jedyna prawdziwa doktryna. Jedyny prawdziwy sposób, w jaki Bóg chce do nas, żebyśmy żyli i byśmy wszystko rozumieli. I tak każdy ma taki swój, swoją wersję Boga. A pomijając te wszystkie sprawy sporne, o które się tam ktoś kłóci, czy jest predestynacja, czy jej nie ma, czy jest wolna wola, czy jej nie ma, czy jest tamto, siamto, owamto. To są takie podstawowe rzeczy, które Jezus mówi, które powodują, że możemy się nazwać uczniami Jezusa. Uczeń jako ten, kto naśladuje nauczyciela w tym takim żydowskim rozumieniu. Jedni mówią, że wiara, przede wszystkim wiara. Wiara w co? Wiara w Boga, wiara w Biblię, wiara w to, wiara w tamto. Okej. Nawet gdybyś należał do tej grupy, która wie wszystko, a takich nie ma, przecież wiecie, że ten fragment z listu Pawła, że wszystko, co poznajemy tutaj, jest tylko cząstkowe. No przepraszam, ale jestem człowiekiem, mam mały rozumek. I nawet jeżeli bardzo się staram, to mój rozumek jest mały i wszystkiego nie ogarnie, bo gdybym wszystko ogarnął, to byłabym równa Bogu. A tak nie jest. I nie będzie. Dzięki Bogu. W każdym razie ta wiara nie ma zapewnić nam wszystko. Wiara i łaska i tak dalej, i tak dalej. To słyszę głównie w kościołach protestanckich. W kościołach na przykład katolickim innym słyszy się, że musisz dobrze postępować, musisz tak to robić, tamto robić, tak robić. Wszystko fajnie. Tylko że to jest tak, że wiara jest potrzebna, ale wiara... Zresztą co ja tu będę gadać? List Jakuba, drugi rozdział. Wiecie, że człowiek bywa usprawiedliwiony z uczynków, a nie jedynie z wiary. W podobny sposób i Rahab nierządnica, czyż nie z uczynków została usprawiedliwiona, gdy przyjęła posłów i wypuściła ich inną drogą. Bo jak ciało bez ducha jest martwe, tak wiara bez uczynków jest martwa. Jakoś stało się, stał się ten fragment dla mnie ostatnio bardzo prosty. I przesunął mi się nieco punkt ciężkości w nim. Uczynki nie dadzą nikomu zbawienia, okej. Bez nich nie jesteśmy jednak uczniami Jezusa. Hmm. Można wierzyć we wszystko, i być teoretykiem doktryny, bardzo religijnym człowiekiem, nawet praktykować moc ducha, praktykować, cudzysłów tutaj używam, ale chodzi o, o tych, którzy prorokowaliśmy w Twoim imieniu i tak dalej, i tak dalej. To znacie ten fragment. Ten fragment z siódmego chyba Mateusza. Prorokowaliśmy w Twoim imieniu, wyganialiśmy złe duchy w Twoim imieniu, a Jezus do nich mówi, idźcie precz. Czyli nie wystarczy wiedzieć pewne rzeczy, trzeba je robić. No niby wszyscy to wiedzą, prawda? Takie proste, prosta zasada. Postępuję zgodnie z tym, jak wierzę, jak mnie uczy Jezus. No ale ta prosta zasada sprowadza się do jeszcze bardzo prostych rzeczy. A teraz powiem, dlaczego ten, te, te fragmenty wyciągam. Mam przyjaciółkę, chrześcijankę, ewangeliczną chrześcijankę, jeżeli to dla kogoś istotne, bardzo oddaną Bogu, chętną do pomocy ludziom. Znają ją ludzie w różnych kościołach, tu tam pomaga, tu tam bywa, z tymi rozmawia, no różne rzeczy robiła. Można na niej, na nią liczyć zawsze. Niewiele ma, potrafi się tym podzielić. I ostatnio spotkało ją taki szereg bardzo niefajnych rzeczy. Między innymi jej tata rozchorował się, zachorował bardzo poważnie i w ciągu paru miesięcy zmarł. To było bardzo takie wyczerpujące psychicznie, fizycznie, pod każdym innym względem dla rodziny i dla niej. No i zmarł, był pogrzeb, wiadomo. Dlaczego o tym mówię? Przez cały ten czas tak naprawdę nie spotkała się z żadną... Ona by się w życiu nie skarżyła, ale i mnie trafiło. Ludzie z kościołów, którzy ją znają, z którymi była blisko, którym pomagała, różne rzeczy dla nich robiła, nawet nie pofatygowali się z telefonem, takim, wiecie, zwykłe dobre wychowanie, złożenie kondolencji. Czasem ktoś nie wie, co powiedzieć, okej, ale to dzwonisz i, i pytasz, czy możesz jakoś pomóc. No to jest przynajmniej moja taka reakcja. Nic. Z kościoła nic. Jak tata chorował, to wszyscy tylko a, będziemy się modlić, będziemy się modlić, będziemy się modlić. Dobra, ale czasem potrzebna była jakaś konkretna pomoc. Ona kursowała między pracą, szpitalem, domem.
Takie proste ludzkie rzeczy. Można było czasem ją podrzucić, można było jej zrobić zakupy, bo już nie zdążyłaby, bo wracała późno, późno w nocy, a wychodziła wcześniej rano do pracy. Ani jednej takiej propozycji. Z ludzi tak zwanych wierzących, z kościołów, praktykujących chrześcijan, za takich się przynajmniej uważających, ateiści, ludzie tacy katolicy wierzący, niepraktykujący, albo tacy praktykujący, niewierzący, bo tak tradycja każe, starali się jakoś ją wesprzeć, pytali, pomagali, dzwonili, pofatygowali się nawet na pogrzeb, nie dlatego, że znali tatę, ale dlatego, żeby być z nią. Coś tu chyba nie gra, prawda? Tak nie powinno być. Ja wiem, że czasem mamy problem z takimi gestami w takich kryzysowych bardzo sytuacjach. A czasem wystarczy, jak widzicie, że czasem wystarczy, gdy widzę, że ktoś ma problem, sama taka jestem. Nie lubię gadać o tym, ale można przyjść, nie wiem, usiąść obok, posiedzieć, zobaczyć film, może napić się piwa, nie wiem, iść na kawę, cokolwiek. Czasem takie proste, małe rzeczy dużo robią. Byłeś chory, by, byłem chory, nie odwiedziliście mnie. No, ja rozumiem, że są kościoły i jest bardzo dużo tak zwanych akcji w kościołach, że ktoś się tam interesuje, ktoś jest chory, to jest mówione o tym, organizowana pomoc, ale tak najczęściej jest, dotyczy to osób z tej górnej półki liderskiej. Te szare myszki gdzieś tam, jak chorują, to chorują same. Czasem jakaś dobra dusza przyjdzie. To tak ma nie działać. Taka pomoc, taka wzajemna troska to nie jest coś, co jest przypisane do służby, nie jest coś, co ma być zawodowo przez Kościół jako instytucję rozwiązywane. Nie tak uczył Jezus. A instytucja, Kościół jako instytucja to jest, wiecie co, no, twór ludzki, który sobie tam gdzieś funkcjonuje, to nic nie ma wspólnego z tym, o czym mówi Jezus. W Rzymianach jest ten fragment: weselcie się z weselącymi i płaczcie z płaczącymi. Skoro wiem, no wiem, żeby wiedzieć, że ktoś coś obok przeżywa, to muszę w jakiś sposób mieć z nim kontakt, muszę się interesować czymś więcej niż mój czubek nosa, zakupy i, i moja najbliższa rodzina. No ale tak mamy żyć. To jest czasami trudne. W kościele jest dużo fajnych ludzi, którzy pomagają. I są te służby duchowe, pa, pastorskie, różne, różne w różnych denominacjach.
Ale naprawdę nie, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby przerzucić odpowiedzialność za to, byłem chory, odwiedziliście mnie, byłem nagi, przyodzialiście mnie na innych. To dotyczy każdego z nas, każdego z nas codziennie. W tych małych gestach, drobnych gestach, że znam kogoś i ten, nie wiem, nawet przyleci mi przez głowę, bo w jakiś tam sposób usłyszałam coś, no nie wiem, przypomniał mi się. Chwycić za telefon, cześć, co u ciebie słychać? Żyjesz? Nawet takie, napisać dwa słowa maila. Czasem to jest ważne, bo można trafić w taki moment właśnie, gdy to o mój kot szczeka. Gdy to będzie bardzo potrzebne. Trzeba, czasem potrzeba takich prostych gestów, jak siedzi dzieciak, widzicie, że głodny. Takich niestety się spotyka na ulicy coraz więcej. Nie musisz dawać pieniędzy, jeżeli się boisz, że je źle wyda. Możesz wejść do sklepu, kupić bułkę, kupić chleb, kupić batona i dać mu. Prosty gest. Trochę kosztuje, no tak. Nikt nie powiedział jednak, że chrześcijaństwo jest dla mięczaków. To nie jest autostrada wygodna, po której, wiecie, wsiądziemy sobie w limuzynę i będziemy szusować na wielkiego pana i wygodnie. To jest wąska droga i ścieżka, po której się trzeba wspinać, to jest szlak na Orlą Perć. Nie wiem, ja w każdym razie dużo myślę teraz nad tymi takimi prostymi sprawami, że choćby nie wiem, jak czysta była doktryna, nie wiem, jak dużo czasu poświęcać można na jej studiowanie i poznawanie, to jeżeli nie będzie tych takich prostych działań, pomocy innym, życia takiego, o jakim mówi Jezus tutaj, nie to samo prorokowanie, znanie, wiedza i tak dalej, ale te proste gesty, to to jest wszystko nic nie warte, nic nie warte i to nie są moje słowa. To jest bardzo niefajne. Zdać sobie z tego sprawę. Sama działalność charytatywna, pomoc i troska o innych też nic nie da. Okej, zgadzam się. Ale jeżeli już mówię, że jestem chrześcijanką, jestem chrześcijaninem, wierzę w Boga i tak dalej, i tak dalej, jestem uczniem Jezusa, no to kurczę, Byłem chory, jest ktoś chory, jest ktoś głodny, komuś czegoś brakuje, może mogę się tym podzielić, może znam kogoś, kto może się tym podzielić, a może po prostu mogę usiąść i, i pogadać z tą osobą. No nic więcej dać nie mogę w tej chwili. Ale ruszyć dupsko trzeba. Nie tylko mój świat, moje działania, moja y, pasja, moja praca, moja rodzina. Trzeba ruszyć dupsko i iść troszeczkę dalej. Odezwać się do starych znajomych, odezwać się do rodziny, rozejrzeć się w koło, czy jakiś sąsiad albo sąsiadka, babcia radzi sobie z zakupami, może jakoś pomóc. Tak praktycznie. Praktyczne chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo jest praktyczne. No to to by było tyle. Takie moje trzy grosze. Może się komuś przydadzą.